Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, jesteśmy, można powiedzieć, wewnątrz największych tajemnic chrześcijaństwa. Z dzisiejszym dniem, z Wielkim Czwartkiem wchodzimy w Triduum Święte, a potem przechodzimy do Niedzieli Zmartwychwstania. Nie będzie i nie ma nic głębszego, i nie było nic głębszego ani w tym świecie, ani w przyszłym, ani w tym, co wysoko nad nami, ani w tym, co głęboko pod nami. Tajemnica miłości Odkupiciela i tajemnica nieprawości upadłego świata. Te dwie wielkie tajemnice kontemplujemy przez ten czas. Pisze święty Jan, kiedy Jezus zobaczył, że nadeszła godzina Jego, ujrzał, czy wiedząc, że nadchodzi, umiłował swoich, do końca ich umiłował. W tych krótkich słowach Jan zawiera ostatnią wieczerzę, przeistoczenie ciała, w ciało i krew swoją przemienił chleb i wino. To znaczą te słowa, do końca ich umiłował. A potem jakby jeszcze tego było mało, mało tego aktu miłości, tego aktu unieśmiertelnienia uczniów, a przez uczniów i nas wszystkich, to jeszcze zdjął z siebie szatę, przepasał się jak sługa i umywał nogi swoim uczniom. I mówił, daję wam przykład, róbcie tak jak ja, nawzajem sobie nogi umywajcie. Jak pięknie to się zgadza z tym momentem, kiedy Chrystus mówił, kto chce być pierwszy między wami, niech będzie ostatni. Kto chce nad wami panować, niech będzie sługą wszystkich. Jak pięknie to Pan pasuje do tych słów, stańcie się jak dzieci, które nie mają problemu z poczuciem własnej godności, dla których nie jest problemem umyć nogi swoich rodziców, pomóc, czy przynieść gdzieś, polecieć, być takim posłańcem na każde zawołanie właściwie gotowym. Ta wielka pokora Chrystusowa, to umiłowanie do końca, zostawienie nam tajemnicy sakramentu Najświętszej Eucharystii i ta pokora, która myje nogi swoim uczniom, która każe służyć chrześcijanom jeden drugiemu. Drodzy wierni, Najświętszy Sakrament, ciało i krew Pańska. Dlaczego ciało i krew osobno? Ano dlatego, że ciało zostało pozbawione tej krwi. Wylana została do ostatniej kropli ta krew. Na ulicach Jerozolimy, na krzyżu, pod krzyżem, zabarwiła kamienie nagrobne w grobie pańskim. Do ostatniej kropli krwi. Ostatnie krople krwi wylatywały, kiedy serce Chrystusa, już umarłego Chrystusa, przebito włócznią. Zapłacił za nas wszystkim, co miał tak naprawdę. Całym swoim honorem, całym swoim życiem, wszystkim, każdym talentem, jaki posiadał jako człowiek oczywiście. Zapłacił za nas swoją krwią. I dlatego ciało i krew konsekrowane osobno, na pamiątkę tej wielkiej ofiary.
Ale ciało i krew w sakramencie Eucharystii, ukryte pod postacią chleba i wina, to jest też ciało i krew żywego Chrystusa. A zatem w tym chlebie, który jest żywym ciałem, jest postacią, która zakrywa żywe ciało Chrystusa. Jest tam nie tylko Jego ciało, ale przecież w żywym ciele także jest i krew. A tam, gdzie jest ciało i krew Chrystusa, tam jest i dusza Chrystusa, ludzka dusza Chrystusa. A tam, gdzie jest ludzka dusza Chrystusa, tam na mocy łaski unii hipostatycznej jest Bóg z całą swoją potęgą. Jest druga osoba Trójcy Przenajświętszej. A zatem ciało i krew, dusza i bóstwo pod postacią chleba. Ciało bezpośrednio, krew, dusza i bóstwo, można powiedzieć, ze stosowności, związane, nazwijmy to, relacją logicznego wynikania. Tam, gdzie jest żywe ciało, że jest żywa krew, tam, gdzie jest żywa krew, tam jest i dusza. Tam, gdzie jest dusza, tam jest unia hipostatyczna. Znowu w kielichu krew pańska, pod postacią, ukryta pod postacią wina, krew pańska, jest tam krew prawdziwego, żywego człowieka. A zatem ze stosowności, jeśli to jest żywa krew, to musi być żywe ciało i żywe, w których ta krew może krążyć. A zatem przy żywym ciele ze stosowności jest i dusza, dusza ludzka naszego Pana Jezusa Chrystusa, a na mocy unii hipostatycznej jest Jego bóstwo. I dlatego Kościół, udzielając komunii pod jedną postacią, daje wam, drodzy wierni, wszystko, co jest Chrystusowe. Umiłował was do końca i oddał wszystko za was, a wy to przyjmujecie. Bardziej lub mniej godnie, z większą lub mniejszą pobożnością. Przyjmujecie całego żywego Chrystusa, który za was składa swoje życie i dla was zmartwychwstaje. I używa Kościół takiego słowa transsubstancjacja, mówiąc o tej tajemnicy. Samo słowo wywodzi się, można powiedzieć, z nurtu filozofii klasycznej. Począwszy od Arystotelesa, może nawet i wcześniej, poprzez oczywiście tą wielką syntezę tomistyczną, przez pracę wielu pokoleń filozofów i teologów katolickich, wypracowano pewne słowa, które same w sobie rzeczywistości oczywiście godnie nie odbiją, natomiast uchronią nas przed jakimkolwiek błędem. Substancja, czyli to, co najbardziej istne w danym bycie, to, co jest tym rdzeniem, tą istotą, tym najbardziej wewnętrznym cechą charakterystyczną. Substancją, można powiedzieć, nas tutaj zebranych jest nasze człowieczeństwo. Jesteśmy ludźmi. To jest ta substancja. Ten człowiek żywy, żywy byt, obdarzony duszą nieśmiertelną, to się ukrywa pod wieloma przypadłościami. To człowieczeństwo, ta nasza osobowość, to wszystko, co jest niedotykalne, zawiera się w tym, co jest dotykalne. Ukryte jest pod przypadłością, no nie wiem, włosów, barwy skóry, tembru głosu, koloru oczu. To są wszystko przypadłości tej substancji, którą jest żywy człowiek. Każdy z nas jest taką substancją. Niepoznawalną samą w sobie, bo kiedy zabrać nam oczy, uszy, głos, kolor włosów, tempo metabolicznych przemian, nasze talenty, jakość naszej pamięci i tak dalej, i tak dalej. Gdyby to wszystko zabrać, to nie wiadomo, jak tą substancję, to nasze ja chwycić. Więc uchwytne jest tylko poprzez te przypadłości.
I te przypadłości w przypadku ciała i krwi pańskiej, one zostają bez zmian. Z chleba zostają kalorie, zostaje smak, zostaje zapach, zostaje faktura, jak dotykamy tej hostii. Wszystko zostaje bez zmian. Natomiast ta istota, to co stanowiło ten chleb w tym chlebie, ta chlebowość można powiedzieć, ona znika, zastąpiona przez żywego Chrystusa. Z ciałem i z duszą i z bóstwem, z krwią i ze wszystkim, co jest Jego. Ta istota, która musi się wyrażać poprzez jakieś przypadłości, ta substancja, która się musi wyrażać poprzez przypadłości, ona się wyraża nadal przez kaloryczność chleba. Można się hostiami najeść. Nie daj Boże, jeśli ktoś by chciał je sprofanować i zjeść całą puszkę, mógłby się tym najeść. Mógłby się upić tym winem, które jest krwią pańską, ponieważ alkohol, moc działania alkoholu zostaje, ta postać zostaje. Ten przejaw, że tak powiem, tej esencji istoty czy substancji wina zostaje. A zatem smak wina i kolor wina i zapach i jakość nawet tego wina może być marnej jakości, może być znakomitej jakości, może być z jakichś winnic francuskich, a może być spod naszego bloku, że tak powiem, z winorośli. To wszystko zostaje, natomiast istotą, substancją jest żywy Chrystus. Nie ma się jak przejawić w tym świecie, nie ma być jak widoczny dla naszych zmysłów, nie ma jak przemówić do całości naszego człowieczeństwa inaczej niż przez zmysły, będąc postrzegalnym i dotykalnym. I może na dowód tego zwątpienia, które od czasu do czasu każdego pewnie gryzie, mamy takie cuda jak cud w Poznaniu trzech hostii, czy w Lanciano i tak dalej, i tak dalej. Uznane przez Kościół, potwierdzone autorytetem Kościoła. A zatem mamy do czynienia z żywym Chrystusem, z prawdziwym Chrystusem, z tym, który nas do końca umiłował. I drapie się po głowie święty Paweł i w sumie zastanawia się, jak to może być. Przychodzicie, mówi do swoich drogich parafian w Koryncie, przychodzicie, jakbyście przyszli na jakieś żłopanie i na jakiś targ próżności. Z biegu, pijani, nieczeźwi, najedzeni, pokazując się jedni przed drugimi, kto ma więcej znaczenia, kto więcej znaczy. Zajmujecie się jakieś stołki wygodne, tym, którzy są biedni spośród was, każecie siedzieć gdzieś tam po bokach, żeby wam tutaj nie przeszkadzali ani swoim zapachem, ani swoim wyglądem. Jak to jest? I zaraz mówi, kto pożywa tego Chrystusa, który jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, ukrytym pod postacią chleba i wina, kto go spożywa niegodnie, ten wyrok na siebie pije. I mówi zaraz, widzicie, drodzy wierni, jak to z wami jest. Chorzy, słabi, pełni zwątpienia, upadający krok za krokiem. A przecież jedna najmniejsza cząstka ciała pańskiego jest w stanie zapłacić za wszystkie grzechy świata. Jest w stanie uczynić świętym, świętym cały naród ludzki, cały rodzaj ludzki. Jak to jest, że dzień po dniu, tydzień po tygodniu jecie, spożywacie ciało pańskie, przyjmujecie jego duszę, bóstwo, krew żywego Chrystusa i nic.
Bo niegodnie pijecie, bo niegodnie spożywacie. Bo to nie jest kolejny chips, to nie jest kolejna rytualna jakaś zagwozdka, jakiś symbol religijny. Jest to żywy Chrystus. Na kolanach, czołem bijąc w ziemię, sugeruje święty Paweł. Oczywiście formy kultu się zmieniają, natomiast nastawienie, z którym podchodzą wierni od 2000 lat do naszego Pana Jezusa Chrystusa, nie zmienia się. Niektórzy przyjmują pobożnie i wtedy widzą w swoim życiu albo drogę krzyżową, która wiedzie do zbawienia, albo dar Bożego błogosławieństwa. Najczęściej jedno z drugim jest tożsame. A niektórzy przyjmują od tak sobie, jakby po prostu golili sobie się codziennie rano albo zjadali jakąś kanapkę w drodze do pracy. I wtedy dziwią się, dlaczego nie ma żadnej zmiany. Dlaczego moja wiara jest taka marna, dlaczego moja nadzieja gaśnie, dlaczego ciągle potykam się na tej drodze. Może dlatego, że nie wiem, jak godnie przyjąć ciało i krew Pańską. Wyrok sobie piję i zbieram to, co zasiałem. Byle jakoś zasiałem, byle jakoś zbieram. Nawet nie 10 ziaren z jednego ziarna zasianego w ziemię, nawet nie 5. Daj Boże, że chociaż jeden za jeden. A co mówić już o 100, 60 czy 30. Drodzy wierni, tajemnica ciała i krwi Pańskiej, Najświętszej Eucharystii, to jest nasza kotwica, która pozwoli nam przetrwać wszystkie burze. To jest nasza jedyna nadzieja na tą niewyobrażalną przyszłość, nazwaną przebóstwieniem. Mamy, mówi święty Augustyn, stać się Bogiem z łaski, tak jak Syn Boży jest Bogiem z natury. W jaki sposób? Poprzez spożywanie Najświętszej Eucharystii, Najświętszej Komunii. To jest ta droga do przebóstwienia. To jest ta droga, która wpaja nas, wciela nas w Chrystusa, czyni nas Chrystusem. I innej drogi nie ma. Innego sposobu nie ma. I biedni głupcy, którzy nigdy nie chcą przyjąć Komunii Świętej, pomyślą, że im do niczego nie jest potrzebna. I biedni zwątpiali chrześcijanie, którzy tak boją się powiedzieć, że w sumie nic nie czuję i nic z tego nie ma. Bo mi trochę jeszcze głupio tak się przyznać samym przed sobą, że tak naprawdę nic z tej komunii nie ma. Biedni, bo nie wiedzą, co tracą tak naprawdę. Bo gdzieś zabrakło tej gorliwości, tego aktu wiary, tego przygotowania, tego nabożeństwa. Gdzieś zabrakło tej nadprzyrodzonej mądrości, albo została odrzucona jako łaska kolejna zmarnowana. I może na szczęście, a może na nieszczęście żaden z potępionych nie będzie wiedział, co straci do końca. Bo to, co nas czeka, co czeka tych, którzy godnie będą przyjmować ciało i krew Pańskie, jest niewyobrażalne. Jest poza wszelkim słowem i poza wszelkim wyobrażeniem.
Mówią ojcowie Kościoła, ci można powiedzieć bardziej mistycznie nastawieni, że ciało i krew pańskie to są dwa sposoby, można powiedzieć, podejścia do Boga, zbliżania się czy pojęcia tego, czym Bóg jest. Z próby zgłębienia tejże tajemnicy. Chleb, ciało pańskie jako rzecz konkretna, to symbolizuje, mówią ojcowie Kościoła, to, co można o Bogu powiedzieć, jaki jest. Bardzo konkretnie, można namacalnie go dotknąć, zobaczyć, zważyć, zbadać. Jest nieśmiertelny, jest święty, jest dobry, wszechdobry, jest źródłem wszelkiego dobra. Jest piękny, jest pięknością samą, jest wszechpiękny. Jest prawdą, wszystko co powiedział jest prawdą, jest prawdomówny, każde jego słowo staje się ciałem. Jaki Bóg jest? To symbolizuje ciało pańskie, ten chleb dotykalny, jakże solidny, jak bardzo przyziemny, ten chleb powszedni, który Bóg nam udziela każdego dnia. I symbolem tego chleba, który jest ciałem Chrystusa, jest ten chleb codzienny, ten właśnie, o który się modlimy w modlitwie Ojcze Nasz. Natomiast wino, które jest upojeniem i można powiedzieć szałem nawet, wypite w nadmiarze, to jest to upojenie Bożą tajemnicą. To jest wtedy, kiedy film się już urywa i już nie wiemy tak naprawdę, gdzie jesteśmy i co robimy. To jest to upojenie Bogiem, to zapomnienie, to wyzbycie się wszystkich kategorii, które do Boga przykładamy, bo jak Boga nazwać tak naprawdę adekwatnie? Dobrem? On jest czymś więcej niż dobro. Pięknem? On jest czymś więcej niż piękno. Bytem? On jest czymś więcej niż byt. Jego istnienie jest źródłem wszelkiego istnienia, jest czymś uprzednim, pierwotniejszym. Jak złapać Boga, jak Go nazwać adekwatnie, jak Mu adekwatnie oddać cześć i chwałę za pomocą jakichkolwiek kategorii umysłu czy kategorii języka. A zatem pijmy wino, upajajmy się tym winem Bożej ekstazy. Samo Pismo Święte od czasu do czasu, na przykład w psalmach, przyrównuje, czy w Księdze Izajasza, przyrównuje naszego Pana, naszego Stwórcę, naszego Boga do mocarza pijanego winem. W ekstazie, można powiedzieć, śmieje się głośno pod niebiosy, szczęśliwy ze swojej potęgi. Jego prawica wybawia jego samego, on nie potrzebuje żadnego pomocnika, jest mocarzem i o tym dobrze wie. I wino symbolizuje to upojenie Boże i w pewnym momencie tracimy wszelkie kategorie. Pogrążamy się w Bożą ciemność, która jest tak naprawdę nadmiarem światła, tak jasnym, że już nic nie widzimy. I wtedy, można powiedzieć, jesteśmy bliżej Boga niż wtedy, kiedy mówimy o Nim dobry, piękny, święty. Wtedy już nic nie mówimy, jesteśmy po prostu Bogiem upojeni. A zatem krew Chrystusa jest tą ucztą, tym napojem na uczcie zbawionych. Tą niekończącą się wiekuistą ekstazą, tym można powiedzieć nawet miłosnym szałem, bo i takich słów używa Pismo Święte, opowiadając o komunii człowieka z Bogiem.
A zatem z jednej strony konkret, przyziemność, można powiedzieć prawo i natura, definicja i sylogizm, kim Bóg jest, walka z błędem, dbanie o doktrynę, a z drugiej strony szalone upojenie się. Szalone, ale nie złe, nadrozumne, a nie nierozumne, nadpiękne, a nie brzydkie. I to jest właśnie Komunia Święta, to jest Bóg, to jest Jego ciało i krew. Daje nam wszystko, czym jesteśmy, umożliwia nazwać ten świat i umożliwia przekroczyć ten świat. Umożliwia zostawić go gdzieś daleko za nami, na tej Bożej uczcie, Bożego miłosierdzia. Do końca nas umiłował, nie odmówił nam nawet swojej własnej istoty. Jesteśmy z Nim jednym, do tego jesteśmy wezwani. Jaki wielki dar, jaki wielki prezent, jaka droga niepojęta dla mędrców tego świata, a dla nas szeroko otwarta. Doceńmy, co dostajemy, za darmo, bez żadnych wymagań. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego.